I might as well get things started then, huh? I have three passages that actually really laid on my heart that gives me the assurance that Christ's atonement on the cross um, was sufficient.
Mam trzy fragmenty, które leżą mi na sercu jako pewność tego, że odkupienie Chrystusa dokonane na krzyżu było wystarczające.
The first is in uh, Romans chapter one, uh, verses fifteen through seventeen.
Pierwszym jest Rzymian jeden, piętnaście, siedemnaście.
So for my part, I am eager to preach the gospel to you also who are in Rome, for I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes, to the Jew first and also to the Greek.
Tak więc jeśli o mnie idzie, gotów jestem zwiastować Ewangelię i wam w Rzymie. Albowiem nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej. Jest ona bowiem mocą Bożą ku zbawieniu każdego, kto wierzy, najpierw Żyda, potem Greka. Bo usprawiedliwienie Boże w niej bywa objawione.
For in it the righteousness of God is revealed from faith to faith.
Z wiary w wiarę.
For as it is written, the righteous man shall live by faith.
Jak napisano, a sprawiedliwy z wiary żyć będzie.
This year marks the five hundred year anniversary of the Diet of Worms, when Martin Luther stood uh, before the Roman Empire, the Holy Roman Empire, and recant his faith in the gospel.
Ten rok podkreśla pięćset lat od edyktu wormackiego, w którym Marcin Luter stanął przed cesarzem Świętego Cesarstwa Rzymskiego, który chciał, by odwołał swoją wiarę w Ewangelię.
And when he read that the righteous shall live by faith, he understood that meant to live eternally by faith or by faith alone.
I gdy przeczytał, że sprawiedliwy z wiary żyć będzie, zrozumiał, by żyć wiecznie przez samą wiarę.
The second passage is also from Romans chapter fifteen, verse four.
Drugi fragment jest Rzymian piętnaście cztery.
For whatever was written in earlier times was written for our instruction, so that through perseverance and the encouragement of the Scriptures, we might have hope.
Cokolwiek bowiem przedtem napisano, dla naszego pouczenia napisano, abyśmy przez cierpliwość i przez pociechę z Pism nadzieję mieli.
Now may the God who persever- gives perseverance and encouragement grant you to be of the same mind with one another according to Christ Jesus.
A Bóg, który jest źródłem cierpliwości i pociechy, niech sprawi, abyście byli jednomyślni między sobą na wzór Jezusa Chrystusa.
When Jesus was praying for his disciples in the Garden of Gethsemane, he said, sanctify them in the truth.
Gdy Jezus modlił się za swoich uczniów w ogrodzie Getsemane, powiedział: uświęć ich w prawdzie.
Your word is truth.
Twoje słowo jest prawdą.
And lastly, in First Corinthians chapter fifteen, the Apostle Paul writes, Now I make known to you, brethren, the gospel that I preached to you, which also you received, in which also you stand, by which you are saved, if by if you hold fast the word which I preached to you, unless you believe in vain.
I w końcu, pierwszym Koryntian piętnaście jeden, apostoł Paweł napisał: a przypominam wam, bracia, Ewangelię, którą wam zwiastowałem, którą też przyjęliście i w której trwacie, i przez którą zbawieni jesteście, jeśli ją tylko zachowujecie tak, jak wam ją zwiastowałem. Chyba że nadaremnie uwierzyliście.
For I delivered to you as of first importance what I also received, that Christ died for our sins according to the Scriptures, and that he was buried, and that he was raised on the third day according to the Scriptures.
Najpierw bowiem podałem wam to, co ja przyjąłem, że Chrystus umarł za grzechy nasze według Pism i że został pogrzebany, i że dnia trzeciego został z martwych wzbudzony według Pism.
This is how I know that Jesus' atonement for my sins on the cross was sufficient, because according to the Scriptures, God shed his blood on the cross.
W taki sposób wiem, że odkupienie Jezusa za moje grzechy na krzyżu było wystarczające, ponieważ według Pism Bóg przelał swoją krew na krzyżu.